Medycyna Holistyczna. Podcast o zdrowiu.
Podcast stworzony po to, aby pomóc Ci odzyskać wpływ na swoje zdrowie i aby dbanie o nie z uciążliwego obowiązku stało się fascynującą przygodą.
Nazywam się Marcin Sitarz i jestem fizjoterapeutą.
Nazywam się Zuza Sitarz, jestem psychologiem.
Razem pokażemy Ci, że ciało i umysł są bliżej niż myślisz. Cześć, nazywam się Marcin, a to jest podcast o zdrowiu. Dzisiaj omówię jedną z kolejnych metod radzenia sobie ze stresem, a dokładnie chodzi o metodę Lowena lub inaczej analizę bioenergetyczną. Czym jest praca w analizie bioenergetycznej? Jest to nurt psychoterapii, który łączy w sobie pracę z ciałem oraz umysłem. Polega jednocześnie na werbalnym opracowaniu konfliktów wewnętrznych i równoczesne odniesienie ich do ciała. Ta nazwa bioenergetyka może brzmieć tak metafizycznie, ale energia jest tu rozumiana jako wszystkie procesy życiowe, na przykład oddychanie, metabolizm, trawienie i ruch. Jednym słowem, witalność człowieka. W skrócie można powiedzieć, że jeśli ciało jest witalne, żywe, no to jest w równowadze i jest zdrowe, doświadcza, a jeśli jest właśnie takie zamarte, zawieszone, o czym opowiem w dalszej części materiału, no to właśnie to jest oznaka problemu. I fundamentalną zasadą metody Lowena jest to, że ciało i umysł funkcjonują identycznie. To, co dzieje się w umyśle, dzieje się również w ciele i odwrotnie. W metodzie korzysta się z fizycznych bodźców, takich jak na przykład uziemienie, rozładowanie, czucie napięcia, aby odkryć głębsze problemy, które zwykle są nieświadome, a czasem mają nawet początek w dzieciństwie. Cel terapii najlepiej moim zdaniem oddaje cytat. Rosnąca świadomość przekładalności ja-ciało na ja relacja z innymi pozwala na ciągłe korzystanie z wglądów poznawczych. Umożliwia to stawanie się dla siebie dobrym opiekunem każdego dnia. I na czym w ogóle metoda polega? Jak wygląda, jak przebiega? Napięcie w ciele jest tym, z czym pomaga się między innymi ta metoda mierzyć. Nieważne, czy to jest napięcie emocjonalne, czy fizyczne, pomaga opracować je. W szeroko pojętym rozumieniu opracować je pozwala. Narzędziami, jakie wykorzystuje się w niej, to specjalne ćwiczenia, czyli praca z ciałem, polega na zauważeniu reakcji organizmu na nasze emocje. I ćwiczenia dzielą się na różne podgrupy. Niektóre mają za zadanie wzbudzić właśnie tą witalność jako wibrację, inne mają wywołać jakąś ekspresję, na przykład krzyk, a jeszcze inne mają uziemić, czyli wyciszyć. Generalnie niektóre mają w ogóle nam pozwolić przypomnieć sobie jakąś emocję albo jakąś sytuację, żeby wzmocnić przez fizyczne działania działania emocjonalne. Ich celem jest uwolnienie napięcia, czy nawet uświadomienia sobie, że ono w ogóle istnieje, bo niektórzy sobie nie zdają z tego sprawy, a czasami pozwala nawet dotrzeć do jego źródła. I drugą częścią to jest praca z terapeutą, czyli taka psychoterapia, bo ćwiczenia to nie wszystko i mają one za zadanie uzupełnić drogę do rozwiązania głębszych konfliktów i ich sedna. I właśnie dlatego psychoterapia w metodzie Lowena stanowi kluczowy element i rządzi się swoimi prawami i regułami i razem właśnie z pracą z ciała tworzą tą metodę, są jej esencją. I w metodzie Lowena charakterystyczny jest problem zawieszeń emocji w ciele. I Lowen uważa, że przetrwałe napięcie pojawia się jako skorupa dla określonych konstrukcji psychicznych. Czyli tak jak już kiedyś w podcaście numer 4 o napięciu wspomniałem, że ludzie o określonych typach charakteru mają predyspozycję do napinania konkretnych grup mięśniowych. I jednocześnie warte zaznaczenia jest to, że te zawieszenia nie mają na celu zaszufladkować pacjenta, a jedynie wskazać kierunek, w jakim można podjąć leczenie. I głównymi emocjami, które według Lowena wiążą się z chronicznym napięciem, jest smutek, lęk i złość. I są one źródłem właśnie zawieszeń. A nazwa w ogóle zawieszenie wzięła się stąd, że osoba, która cierpi na któryś z tych zawieszeń, wygląda, jakby była zawieszona na jakimś przedmiocie. I właśnie od nazwy tych przedmiotów są nazwy zawieszeń, na przykład hak, ale o tym za chwilkę. I zawieszenie powstaje jako odpowiedź ciała na jakieś zagrożenie. Nieważne, czy to jest fizyczne, psychiczne, czy duchowe. I efekt zawieszenia jest wielopłaszczyznowy. Zmienia się zarówno kształt, jak i funkcja ciała. I jest to taki zapis naszych doświadczeń, który jest żywy, ale jednocześnie nie zawsze świadomy. I można porównać to do takiej stopklatki, zatrzymania się, zamrożenia. Przykładem może być strach. Kiedy się wystraszymy, to zwykle reakcją organizmu jest takie skurczenie się, ochrona. A kiedy ten strach mija, to rozluźniamy się, otwieramy. Ale kiedy sytuacja się powtarza lub trwa długo, coraz łatwiej wchodzimy w tą odpowiedź organizmu, czyli kurczenie, a coraz trudniej jest nam się otworzyć, wrócić do równowagi. Zachodzi tu taki mechanizm, który opisałem w podcaście numer 4 na temat napięcia mięśniowego. Napięcia, skąd się w ogóle ono bierze. I stan napięcia staje się dla nas takim punktem wyjścia. I nie wiemy, jak to jest być właśnie rozluźnionym, a w myśl koncepcji Lowena witalnym, czyli w takim ciągłym, fizycznym, życiowym ruchu. I tak jak wspomniałem, nazwy zawieszeń wiążą się z przedmiotami, na jakimi mentalnie można powiedzieć wisi ciało człowieka. I Lowen wyróżnił zawieszenia typu hak, stryczek, wieszak, piedestał oraz krzyż. I one świetnie oddają jakby postawę osoby w tym stanie, w stanie zawieszenia. I teraz pokrótce scharakteryzuję każde z tych pięciu zawieszeń. Pierwszy jest hak. Można sobie wyobrazić taką osobę, jakby wisiała na takim wielkim haku rzeźnickim, który jest wbity w okolice karku i podnosi ciało tego człowieka w górę. Mięśnie są ciągle napięte, przerośnięte nawet, zęby i pięści zaciśnięte, głowa wysunięta w przód i miednica zaciśnięta. Na karku, w miejscu, gdzie by się ten hak wbijał, jest zgrubienie, tak zwany wdowi garb. Osoba ta wygląda, jakby dźwigała cały świat na barkach, a dominującą emocją jest złość, która jest maskowana przez lęk. I osoba na haku lęka się wyrazić siebie z obawy przed tym, że straci bliskich. I takie jakby aktywności jak kreatywność, asertywność czy seksualność, czy wyrażanie siebie zostały stłumione u takiej osoby. To jest dość częste, ale nie najczęstsze zawieszenie. Drugie to kolumna, czyli najlepiej sobie możemy to wyobrazić jako taka osoba, której popiersie stojące na piedestale. Nawet nie popiersie, ale cały tułów stojący na takiej kolumnie. I charakterystyczne jest tutaj właśnie to odcięcie w talii, że górna połowa ciała wydaje się wątła, wiotka, a głowa dumnie uniesiona, zadarta, a z kolei dolna część wydaje się skrępowana i taka nadmiernie rozbudowana. Jest taka wyraźna linia podziału. I osoba wyniesiona na piedestał doskonałości obawia się z tego, co cielesne, żywe i nieskrępowane, czyli właśnie miednicy. I na piedestał zwykle wynosi opiekun, który faworyzuje ideał, niestety swój, a piętnuje ekspresję. I ciągłe napięcie i takie wysokie ciśnienie spowodowało zamurowanie tej dolnej połowy ciała i może powodować częste wybuchy histerii. Zwykle dotyka to kobiety. Kolejnym zawieszeniem trzecim jest stryczek. To najprościej sobie wyobrazić ciało, które wisi na szubienicy. I związane jest to zawieszenie z szeroko pojętym opuszczeniem, gdzie mamy na myśli nie tylko utratę jakiejś relacji czy bliskości, ale nawet traumatyczny poród może być pierwszym takim traumatycznym, trudnym doświadczeniem opuszczenia. I osoba taka nie może zapanować nad swoimi przeżyciami, odcina się od nich, ucieka do głowy, do świata fantazji, do świata iluzji do świata intelektu. Pierwsza bariera to jest właśnie ten sznur na szyi, który oddziela głowę od reszty ciała i zatrzymuje w niej wszystko i jednocześnie nie pozwala się niczemu innym jakimś doznaniom do niej dostać. I konsekwencją jest dalsza fragmentacja ciała. To ciało się wydaje jakby takie podzielone z różnymi granicami, w ogóle nie ma kontaktu z nim, z tym, co jest od szyi w dół. W postawie takiej osoby często jest głowa lekko przechylona w bok, brak czucia i świadomości tego, co pod nią. Drobne stawy są usztywnione, a ciało wydaje się takie wydłużone i napięte, a całe ja jest w głowie. Kolejnym typem zawieszenia jest krzyż. Krzyż, inaczej strach na wróble. Najlepiej to sobie wyobrazić, jakbyśmy właśnie mieli krzyż na plecach, czyli jedna belka wzdłuż kręgosłupa, druga mniej więcej na wysokości łopatek, a całe ciało wisi na tym układzie tych poprzecznych belek. I zawieszenie to wiąże się z cierpieniem i bólem fizycznym, duchowym, emocjonalnym. I wiodące, takie dominujące uczucie to rezygnacja i szukanie pomocy. I wzrok takiej osoby stara się patrzeć na wprost i szuka ratunku. To jest bardzo rzadkie napięcie, ale takie bardzo głębokie, zawieszenie, przepraszam, ale bardzo głębokie i dosłownie od takiej osoby bije cierpienie, ale takie cierpienie. To czasami nawet nie trzeba być jakoś bardzo empatycznym, żeby to poczuć. Takie współczucie do takiej osoby. I ostatnim, piątym zawieszeniem to jest wieszak. To jest najczęstsze zawieszenie, jakie występuje. I ciało tutaj przypomina marynarkę właśnie zawieszoną na wieszaku. I dominuje tutaj strach, takie wycofanie się i złość, czyli walka, czyli takie trochę sprzeczne emocje. I u osoby na wieszaku cała sylwetka jest właśnie podciągnięta na barkach, wysunięta w przód, zwłaszcza głowa i ramiona. Czoło jest zmarszczone, mięśnie oczu i kończyny są napięte. Taka osoba stara się całą swoją sylwetką przestraszyć przeciwników. Mówi całym sobą, że nie boję się ciebie. Stawy są sztywne i oddech płytki, jest gotowa do walki albo ucieczki. Pokazuje, że nie boi się niczego, a w rzeczywistości dominuje w niej właśnie lęk. I jakie konsekwencje dla ciała wynikają z każdej z tych wyżej wymienionych zawieszeń, łatwo można poczuć, jeśli na kilka chwil, minut przybierzemy przesadnie nawet taką pozycję, jakbyśmy wisieli na jednym z tych, czy to wieszaku, krzyżu, stryczku, stali na kolumnie czy wisieli na haku, to dosłownie po krótkiej chwili poczujemy już, jaki wysiłek fizyczny i emocjonalny wiąże się z każdą pozycją. Ponadto wyróżnia się jeszcze rany zadane sercu, które również wywołują i utrwalają pewne postawy. Jest ich 4. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie poznać i te zawieszenia. Jeśli tak, to postaram się przygotować coś na ten temat. Metoda Lowena wyrosła na gruncie psychoanalizy i trudne są zawiłości jej, żeby ją zrozumieć tak do sedna, do głębi, ale osoby zainteresowane mogę odesłać do książek Aleksandra Lowena. Napisałem bardzo wiele książek, niektóre linki będą w opisie. Generalnie książki te są trudno dostępne u nas, ale na szczęście wydawnictwo Czarna Owca wznowiła wydanie kilku jego pozycji. To jest naprawdę taka spora liczba tych pozycji wznowionych, a przeczytanie ich pozwoli lepiej zrozumieć filozofię twórcy i jego metodę. Także dla dociekliwych to bardzo serdecznie zapraszam do właśnie książek Aleksandra Lowena. Jakie reakcje są związane z uwolnieniem emocji w ciele? Sam brałem udział w warsztatach z tej metody, no już parę lat temu, jeszcze przed pandemią. Były to dwudniowe warsztaty. Sobota była, pamiętam, bardzo intensywna, tam było dużo pracy, a niedziela było to oczywiście krócej, ale nie mniejsza intensywność. Głównie to była praca z ciałem i emocjami poprzez fizyczną aktywność. I byłem tutaj bardzo też tak zdziwiony, zaciekawiony przebiegiem. W pierwszej chwili miałem wrażenie właśnie takiego zdziwienia, zaciekawienia, takiego szoku nawet, ale jakby po otwarciu się na te doświadczenia, to okazały się te ćwiczenia bardzo takie oczyszczające i wyczerpujące, ale w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Krzyki, warczenia, przekleństwa, śmiech, płacz, różne takie dziwne, ekspresyjne działania, jak na przykład uderzanie rakietą tenisową w materace. To są tylko niektóre z rzeczy, które się odbywają na tych zajęciach. Takie miałem osobiście wrażenie, że może był tu jakiś element takiego show, żeby zaciekawić też uczestników, bo tam były i osoby, i pacjenci, i terapeuci brali w tym udział, więc żeby może jakoś zaciekawić metodą, ale uwolnienie tego, co często sobie nawet nie zdajemy sprawy, daje faktycznie taki nowy wgląd, nowe doświadczenie. Czasami po takiej właśnie mocnej ekspresji, takim wyżyciu się wręcz, które zostało też na końcu omówione pokrótce, dostrzegamy to, co tak naprawdę ta nasza zbroja okrywa. A praca z ciałem pozwala na postępy w psychoterapii i jednocześnie psychoterapia pozwala na postępy w pracy z ciałem. Jednym słowem jest to metoda moim zdaniem mocno holistyczna. I co warto zapamiętać z dzisiejszego odcinka? Po pierwsze, że to, co dzieje się w umyśle, odzwierciedla się w ciele i odwrotnie. Po drugie, że w leczeniu wykorzystuje się zarówno pracę werbalną z terapeutą, jak i specjalne ćwiczenia fizyczne. I po trzecie, że emocje mogą ulec zawieszeniu w ciele. I skutkiem tego są właśnie tak zwane zawieszenia typu hak, piedestał, stryczek, krzyż i wieszak. I jeśli dzięki temu podcastowi wiesz coś więcej, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Żeby jeszcze lepiej dbać o swoje zdrowie, dołącz do naszej darmowej grupy na Facebooku O zdrowiu, ciało i umysł są bliżej niż myślisz. Link w opisie, gdzie otrzymasz więcej darmowych porad i materiałów oraz wsparcie społeczności. Bibliografię, książki Aleksandra Lowena i wszystkie inne przydatne linki znajdziesz w opisie odcinka. Dziękuję. Pa!